Odniosę się do tego, gdyż przelot takiego samolotu z Polski do Stanów i z powrotem, żeby pani posłanka poleciała po swojego męża i z powrotem, to wyczytałem gdzieś na internecie, że to jest w granicach 4 milionów złotych. Wysłanie pana Wiśniewskiego na stację kosmiczną to koszt 240 milionów złotych. I ten cały teatr, cyrk, który jest związany z tym wydarzeniem, nic nowego nie wprowadził, a na pewno nie w rozwój naszego kraju, tylko aby tacy ludzie mogli się w tym momencie lansować za nasze pieniądze. 240 milionów złotych można było przeznaczyć na chore dzieci, dla rodziców, dla pomoc tych chorych dzieci, żeby nie musieli zbierać pieniędzy, milionowych składek, prosić ludzi, błagać, żebrać, tylko po prostu przeznaczyć na pomoc. Zaznaczam, czy te pieniądze faktycznie były warte? Odpowiedzcie sobie sami na to pytanie. 240 milionów, żeby sobie poleciał na 2 tygodnie na stację, później 4 miliony, ponad 4 miliony za to, żeby go przywieźć naszym państwowym samolotem. Teatr musi trwać. Lud potrzebuje chleba i igrzysk. Brawo, naprawdę brawo. Chwała wielkiej Polsce.